Mam zaszczyt powitać Państwa na uroczystości jubileuszowej dwudziestopięciolecia Powiatu Inowrocławskiego.
Wszyscy, jak tu jesteście, zostawiliście kropelkę swej, swego potu lub swej pracy, zaznaczyliście swój ślad. Wszyscy. I wszyscy byliście dla mnie ważni.
Nadawać będziemy medal honorowy Powiatu Inowrocławskiego za zasługi dla Powiatu Inowrocławskiego.
I te zdjęcia, które dzisiaj widzieliśmy na tej pięknej prezentacji, one obrazują, co udało się Państwu dokonać.